No cóż, ten mecz był bardzo emocjonalny, intensywny. Po takim meczu z Ł K S-em, gdzie emocjonalnie byliśmy bardzo, można powiedzieć, wypruti, jak się mówi, <laughs> a potocznie. Chcieliśmy ten mecz, mecz kontrolować, być spokojni, zimni, ale wiemy, jaka to jest liga i dzisiaj też mieliśmy dobrego przeciwnika, który to, co miejsce, w którym się znajduje Resovia, nie jest takie rzeczywiste, bo mają bardzo dobrą, bardzo dobry zespół, który potrzebuje czasu po prostu, żeby się, żeby się zgrać i ma bardzo dobrych zawodników, bardzo dużo zawodników, to widać było przy zmianach. Weszliśmy bardzo słabo mecz, na co byliśmy tego świadomi, rozmawialiśmy razem na odprawie przedmeczowej, tak i tak pewne rzeczy się po prostu nie kontrolują w, w tych emocjach. Zaczęliśmy bardzo źle, tak byliśmy wszyscy w szoku, że tak bierni byliśmy w tym momencie, ale to, co pomimo tego wszystkiego, co się działo w ostatnich, ostatnim okresie, jednak w nas jest bardzo mocny duch po prostu, po prostu zespołowi. Wyszliśmy bardzo szybko na dwa jeden i później brakowało trochę tego spokoju, żeby, żeby, żeby ten wynik utrzymać. Mecz był bardzo o, otwarty, mogło się, mogło pójść jedną i drugą stronę. Myślę, że ten wynik jest taki po prostu realny, bo jeszcze pod koniec mogliśmy ten mecz nawet przegrać. I widać było, widać było w zawodnikach dużo, dużo brak, brak energii, brak siły z tego piątkowego meczu. Niestety, ale mm, jesteśmy świadomi, że ta droga po prostu nie będzie łatwa. Ten, ten miejsce, w którym jesteśmy, wielu drużyn będzie chciało się znaleźć w tym, w tym miejscu. Ja uważam, że ten punkt może momentami dla niektórych ludzi, bo wygraliśmy z Ł K S-em, tu teraz już z taką Resovią można wygrać, ale to jest pierwsza liga i, i tu trzeba każdy punkt i każdy, każdy remis um, szanować. Także teraz z dobrym przeciwnikiem e, miejmy ten remis, mogliśmy wygrać, mogliśmy przegrać, ale mówię, ważne jest po prostu zbierać. Też teraz trzeba jak najszybciej się zregenerować i, i, i wejść dobry e, mecz e, z Miedzianką, derby. E, znowu emocje, ale to po prostu myślę, że będziemy na ten mecz gotowi i e, po prostu pełni sił. Także idziemy dalej.
Bardzo dziękuję za to podsumowanie. Jeśli są takie jakieś pytania, to bardzo proszę teraz właśnie w tym momencie.
A czy Bugajdis już jest gotowy do gry, bo siedzi na ławce i drugi mecz z rzędu nie, nie wchodzi? Czy, czy tam, czy jakiś tam uraz jeszcze jest?
Nie, Bugajdis miał o, złamaną nogę, także na pewno e, na pewno potrzebuje jeszcze trochę czasu. Zaczął z nami e, przed L K S-em e, trenować zbyt krótki okres. Chcemy, chcemy tym zawodnikom innym dać, zwłaszcza ta linia obrony dobrze funkcjonowała w ostatnim czasie, ale na pewno kiedy będzie o, dobra okazja, e, e, a po prostu Bugiego będziemy puszczać, także e, wszystko w swoim czasie.
A Mateusz Machaj? Kiedy wróci do gry?
Mateusz może w, pod koniec, e, pod koniec następnego tygodnia będzie już zdrowy.
Tak pytam w kontekście meczu tego z Miedzią, bo wiadomo, to derby.
Nie, z Miedzią nie, z Miedzią na pewno nie będzie. Także na pewno, na pewno gdzieś tam dopiero w następnym tygodniu będzie, yy, zacznę biegać i, i zobaczymy, jak to się wszystko rozwinie. Nie?
Jeśli nie ma więcej pytań, to ja również dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Na pewno mecz mógł się podobać widowiskowo wszystkim kibicom, osobom, które to oglądały, bo było na co popatrzeć, jeżeli chodzi już o takie sprawy czysto piłkarskie. Podejrzewam, że jedna i druga drużyna czuje lekki niedosyt. My możemy oceniać to przez pryzmat na pewno wielu pozytywów, bo dwa razy odrobiliśmy wynik, doprowadziliśmy do wyrównania i do samego końca można powiedzieć, że graliśmy bardzo zdeterminowani o to, aby ten mecz wygrać, bo jest to nasz piąty remis z rzędu. Można powiedzieć, że no piąty remis z rzędu, ale też piąty mecz bez porażki. Na pewno bramki, które straciliśmy, straciliśmy je za łatwo i czy tam rzut karny bardzo przypadkowo oczywiście był i nie mam tutaj co dyskutować, ale ta przypadkowa ręka, potem gdzieś jakieś kolejne błędy indywidualne, bramka na jeden dwa, rożny, znowu się gdzieś tam zdrzemnęliśmy i niestety yy, musieliśmy gonić ten wynik. Ale znowu jeżeli chodzi o nasze działania w ataku, naprawdę było bardzo dużo dobrych i ciekawych akcji, które zostały przełożone na bramki. To jest duży szacunek dla drużyny, bo pokazali dzisiaj naprawdę charakter, determinację, wolę zwycięstwa do odrobienia wyniku i tak jak powiedziałem, no, grali do dziewięćdziesiątej minuty o to, żeby wywieźć stąd trzy punkty. Chrobry u siebie traci bardzo mało bramek. Nie przypominam sobie, żeby ktokolwiek przyjechał tutaj i był w stanie strzelić trzy gole. Jest to drużyna, mówię, bardzo poukładana, z trenerem, który funkcjonuje tutaj od, od już trzech sezonów, więc przyjeżdżając tutaj nie jest to proste zadanie wywieźć punkty. My to zrealizowaliśmy. Tak jak powiedziałem, no, chcieliśmy zrobić wszystko, żeby wygrać. Taki był zamysł. Mamy remis i też go szanujemy. I jeszcze raz duże brawa dla zawodników, dla drużyny, bo, bo zrobili kawał ciężkiej pracy, jeżeli chodzi o, o wynik końcowy.
Dziękuję bardzo za podsumowanie. Jeśli są jakieś pytania, to bardzo proszę.
Panie trenerze, Podkarpackie Media, zmiany w składzie mogliśmy zauważyć. Na stoperze gra Solicz, w ataku Struzik.
Po części zapewne zmiany wymuszone. Na prawej stronie Kamil Antonik. Jak pan ocenia zmienników?
Czy powiem tak, no przed meczem doszło do jeszcze tam jednej sytuacji, bo, bo Branio zgłosił kontuzję i musieliśmy też zdecydować się na Pawła Łakotę, więc dzisiaj tak naprawdę było pięć zmian, jeżeli chodzi o, o ustawienie wyjściowe, początkowe. Josip musiał zagrać na środku obrony. Josip jest środkowym pomocnikiem i tutaj oczywiście czuje się najlepiej, ale mamy tylko dwóch środkowych obrońców w drużynie i jeżeli któryś z nich wypada, tak jak dzisiaj wypada Alek Komor, jest to dla nas no, spory problem, jeżeli chodzi o obsadę tą pozycji, więc musimy, można powiedzieć, tak działać bardzo awaryjnie. Musieliśmy dokonać takich, takich ruchów i też chcieliśmy dać trochę powiew świeżości. Sebastian w ostatnim meczu Struzik nie grał. Tutaj chcieliśmy szukać takiej współpracy z nim i Kubą Wróblem, gdzie właśnie Struzik miał się utrzymywać przy piłce, grać tyłem do bramki, zbijać piłkę wsteczną i Kuba z tego miał dalej kreować akcję i wydaje mi się, że ten plan na mecz był ciekawy, bo wiele razy taka sytuacja się zdarzyła. Kamil dał bardzo dobrą zmianę w ostatnim meczu i zasłużył na to, żeby wyjść od początku. Też tych chłopaków trzeba jakby podnosić w górę i jeżeli ktoś daje sygnał na treningu czy, czy na, na meczu, no to musimy dawać szansę i ja bym to ocenił pozytywnie, bo mówię, było sporo dobrych i ciekawych, ciekawych momentów. Oczywiście no, były rotacje w składzie, ale tego też jakby wymusza terminarz, bo graliśmy kilka dni temu mecz, teraz zaraz tutaj mieliśmy daleki wyjazd i trzeba było jakby znowu podejść w pełni przygotowanym do tego spotkania, więc na pewno nie popełniliśmy błędu, a to też cieszy, że zawodnicy, którzy jakby wchodzą, no dają jakość i też możemy na nich stawiać. Mówię, kadra nie jest szeroka. Kadra liczy szesnastu siedemnastu zawodników plus młodzieżowcy z Akademii Resovii, którzy muszą czekać na swoją szansę. Tak jak ostatnio zadebiutował Kornel Rębisz i to jest też chłopiec, który może w przyszłości nam bardzo pomóc. I mówię, no to, to nas cieszy, że ci, którzy wychodzą na plac i te zmiennicy, bo zmiany też dużo wniosły. Damian Hilbrycht dał asystę, Paweł Wojciechowski przełamał się i strzelił pierwszą bramkę. Dla nas to też jest ważne. Mówiłem, że Paweł długo czekał na strzelenie tej bramki, dla niego to jest też ważny moment, bo to też jest napastnik, na którego tutaj na pewno liczymy i dzisiaj jakby dużo dał drużynie pod kątem punktów. Czy też Rafał Mikulec, który grał wszystko od początku, teraz wszedł z ławki i też ożywił bardzo to granie. Wydaje mi się, że jakby z perspektywy całego spotkania mecz poprowadziliśmy po prostu dobrze jako zespół. Mówię, na pewno jest niedosyt i, i gdzieś tam będziemy sobie to analizować, te stracone bramki. Ale mówię, no nikt nie jest załamany, bo, bo mówię, było wiele pozytywów.
Panie trenerze, w najbliższą niedzielę przyjeżdża do nas główny kandydat do awansu. Patrząc i, i wysłuchując opinię ekspertów tutaj z Głogowa, można powiedzieć, że pokażemy ten swój resowiacki charakter i, i łatwo nie, nie sprzedamy skóry na tle tego przeciwnika.
Tak jest w każdym meczu. Wiem, że czasem, kiedy nie osiągamy pozytywnego rezultatu, to, to no jest jakby lekka fala krytyki i też kibice są nie zawsze zadowoleni.
Ale mogę zapewnić każdego, że tutaj i zarówno zawodnicy, jak i sztab naprawdę ciężko pracują na to, żeby z tych meczów wywozić trzy punkty, niezależnie czy to przyjeżdża Arka, czy gramy z zespołem, który jest w strefie spadkowej. Robimy wszystko, treningi wyglądają pod kątem zaangażowania, chęci naprawdę bardzo dobrze i nie mogę powiedzieć złego słowa, jeżeli chodzi o charakter, podejście do meczu. Może, może nam czasem coś nie wyjść, to jest normalne. To jest piłka, sport i pewnych rzeczy nie da się przewidzieć i jakby na wszystkie rzeczy zapobiegać, bo, bo tak to mówię, no nie byliby potrzebni trenerzy, nie byliby potrzebni zawodnicy, bo by zespół prowadził się sam. Jestem przekonany, że w meczu z Arką zagramy bardzo zdeterminowani. Oczywiście jest to zespół, który bezpośrednio dąży do awansu i w tej rundzie gra bardzo dobrze. Punktuje, często wygrywa te spotkania, w szczególności w końcówkach. To też jest siła drużyny, ale jestem naprawdę bardzo mocno przekonany, że zawodników to mocno zmotywuje i będziemy w pełni przygotowani zarówno fizycznie, taktycznie, jak i przede wszystkim mentalnie na to spotkanie, aby postawić się i oczywiście dążyć do tego, żeby wygrać ten mecz.